Matusia Małgorzata od dziecka polecała Jankowi, żeby ufał Maryi. I to jej właśnie polecał swoje dzieła i zawsze podkreślał, jak istotne jest jej wstawiennictwo.
Dlatego właśnie ksiądz Bosko każdą sprawę i wydarzenie oddawał w opiekę Matce Bożej i do tego zachęcał swoich wychowanków. Maryja zawsze była ważna w życiu księdza Bosko. I to właśnie 8 grudnia, czyli w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, miało miejsce wydarzenie, które sam ksiądz Bosko uznaje za początek oratorium. W dzień uroczystości ksiądz Bosko udał się do kościoła, aby odprawić mszę świętą. I gdy ubierał się w strój liturgiczny, usłyszał zakrystianina, który prosił chłopca, który stał w rogu zakrystii, aby ten służył do mszy. Chłopiec odpowiedział, że nie potrafi, na co zakrystianin bardzo się zdenerwował. Zaczął krzyczeć i bić go miotłą. Ksiądz Bosko krzyknął, aby ten natychmiast przestał, bo jest to jego przyjaciel. Zabrał chłopca na mszę, a po niej wziął go na bok i zapytał, jak się nazywasz i skąd pochodzisz. Nazywał się Bartłomiej Garelli i pochodził z Asti. Dodał, że jego rodzice nie żyją, a na kolejne pytania księdza Bosko, czy umie pisać, śpiewać i czytać, ze smutkiem odpowiedział, że nie. Lecz gdy ksiądz Bosko zapytał go o umiejętność gwizdania, chłopiec bardzo się ucieszył. Ksiądz Bosko zaproponował Bartłomiejowi, że poprowadzi dla niego katechizm, na co chłopiec bardzo się ucieszył. Od razu potem uklęknął i zaczął odmawiać Zdrowaś Maryjo.
I to właśnie w tej zakrystii od tego jednego Zdrowaś Maryjo wszystko się zaczęło. Ksiądz Bosko nauczył wtedy Bartłomieja najprostszego czynu, czyli znaku krzyża. Gdy skończyli katechizm, ksiądz Bosko powiedział chłopcu, że może przyjść tu w kolejną niedzielę, lecz tym razem ze swoimi kolegami. I Bartłomiej, gdy spotkał ich, powiedział, że poznał bardzo sympatycznego księdza, który swoją drogą potrafił gwizdać. W następną niedzielę do zakrystii przyszło już 9 chłopaków. I to właśnie był sam początek oratorium. A ksiądz Bosko przypisuje to wszystko Najświętszej Maryi Pannie, tak jak w sumie wiele wydarzeń w swoim życiu, bo działo się to w jej święto 8 grudnia.
Skuteczność modlitwy ksiądz Bosko poznał w sposób naturalny, ale także dzięki Bożej Opatrzności, którą otrzymywał w wielu wizjach podczas snu. Kiedy opowiadał je swoim chłopcom, nazywał je skromnie snami, aby nie wzbudzać sensacji z powodu ich nadprzyrodzonego charakteru.
Jeden taki sen ksiądz Bosko miał w Wigilię Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w roku 1862. Ten sen pokazał mu, jak ważną, jak silną bronią w walce z szatanem jest różaniec. Oto znajdował się w swojej rodzinnej miejscowości, w domu swego brata, razem z wszystkimi chłopcami. W pewnym momencie pojawiła się przewodniczka, którą znał z poprzednich snów, szczególnie ze snu z 9 roku życia. Zaprosiła go Żeby wyszli razem na łąkę. Tam wskazała mu na grubego, wielkiego, długiego, na 7-8 metrów węża. Kiedy ksiądz Bosko go zobaczył, przerażony chciał uciekać, ale przewodniczka powstrzymała go i prosiła, żeby pozostał. Otworzyła skrzynię i wyciągnęła z niej gruby sznur. Wręczając jeden koniec, poprosiła, by ksiądz Bosko razem z nią stanął przy wężu i zarzucił na niego. Janek po raz kolejny przeraził się wizją tego, że gad ich zaatakuje, ale przewodniczka cierpliwie po raz kolejny wytłumaczyła, żeby się nie bał i jej zaufał. Kiedy stanęli i rzucili sznur na węża, ten oplótł go tak mocno, że gad, pragnąc się wydostać, uderzał mocno głową i całym ciałem o ziemię i rozpadł się na części. Przewodniczka wzięła sznur i odłożyła do skrzyni. Gdy ksiądz Bosko zajrzał tam, zobaczył, że sznur ułożył się w litery Ave Maria, a więc Zdrowaś Maryjo.
Modlitwa różańcowa zapewnia nam opiekę Najświętszej Maryi Panny. Dzięki niej jesteśmy w stanie walczyć, zwyciężać i niszczyć piekielne demony.
W czasach wędrownego oratorium, kiedy ksiądz Bosko szukał stałego miejsca dla swoich chłopaków, często zabierał ich na różne przechadzki. Jednym z takich miejsc było wzgórze, na którym znajduje się Bazylika Superga, czyli to miejsce, w którym właśnie jesteśmy.
To tutaj właśnie modlili się i grali w gry. Rozpościera się stąd przepiękny widok na okolice, a ciekawym faktem jest to, że znajdujemy się na wysokości 672 metrów.